Nazywam się Dominik. Chciałem podziękować wszystkim osobom, które sprawiły, że mogę być wolnym człowiekiem. Nie sądziłem, że wśród ludzi jest tyle dobroci i pomocy. Dziękuję wszystkim, co włączyli się do zbierania i podpisywania list w mojej obronie. Dziękuję moim obrońcom za to, że za darmo mnie prowadzili. Dziękuję panu Wojciechowi Kasprzykowi za to, że był ze mną przez ten cały czas i wspierał mnie od strony prawnej. Dziękuję pani Małgorzacie Kruszewskiej za to, że dawała mi otuchy i prowadziła moją sprawę do samego końca, wierząc w jej powodzenie. Dziękuję też mojemu terapeucie, panu Dawidowi Kołodziejowi, za to, że wspólnie ze mną był przez ten cały czas, za to, że pomógł mi zobaczyć świat w innych barwach, poznać nowych ludzi oraz za organizację zbiórki podpisów. Dziękuję pani redaktor Grażynie Hanow za to, że podtrzymywała mnie na duchu i zawsze opisywała to, co się dzieje, za to, że wspierała akcję z podpisami. Dziękuję mojemu dziadkowi i mojej babci za to, że byli ze mną przez cały czas i wspierali do końca tak, jak potrafią. Dziękuję Wysokiemu Sądowi za sprawiedliwy wyrok i za zrozumienie tego wszystkiego, co się stało. Jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję.